pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. trzydzieści, siedem prawy, max, prostój, trzysta, max. Przy drzewie, trzy lewy, przytnij, do cztery prawy, otwarty, sto pięćdziesiąt, za szczytem sześć lewy, długi, otwarty, max, siedemdziesiąt, sześć prawy, dłuższy, hamuj, szczyt, czterdzieści do trzy prawy, przytnij, otwarty, siedemdziesiąt, późny, cztery lewy, wyjście szczytem, zostań, sto dwadzieścia, długi, sześć lewy, minus, później otwarty, przechodzi, krótki, siedem prawy, lewy, pięćdziesiąt, od szczytu siedem prawy, krótki, schamuj trzydzieści, dwieście, pięć prawy, dłuższy, zacisk, zostań prawą, przechodzi pięć lewy, szczytem, śmiało, siedemdziesiąt, od szczytu siedem lewy, krótki, sto, od szczytu siedem lewy, max, osiemdziesiąt, schamuj, pięć lewy, krótki, do zahacz, dwa prawy, długi, max, zostań, czterdzieści, ciąć, krótki, trzy prawy, dwadzieścia, trzy lewy, krótki, ciąć, w drzewach, krótki, cztery prawy, lewy, pięćdziesiąt, pięć lewy, bardzo długi, podbija, zacisk do trzy, sto dwadzieścia, za szczytem siedem lewy, schamuj, czterdzieści, przytnij, cztery prawy, krótki. Od szczytu krótki, siedem lewy, prawy, schamuj, do cztery lewy, zostań, do trzy prawy, siedemdziesiąt, od szczytu pięć prawy, zacisk, zostań, do przy drzewach cztery lewy, zacisk do trzy, siedem prawy, do siedem lewy, podwójny, siedemdziesiąt, schamuj, przy drzewach, przytnij, cztery lewy, czterdzieści, pięć prawy, krótki, pięćdziesiąt, szczyt podwójny, lewą na asfalt, dwieście. Hamowanie za drzewo, dwa prawy, minus, z drogi, na szuter, siedemdziesiąt, długi, siedem prawy, szczyt i siedem lewy, krótki, sto, schamuj, pięć lewy, zacisk, wyjście szczytem, prawą, odkleja, sto, przytnij, cztery lewy, krótki, trzydzieści, od szczytu siedem prawy, krótki, siedemdziesiąt, siedem lewy, szczytem, schamuj pięćdziesiąt, do trzy prawy, podbija, nie tnij, zostań, przechodzi sześć lewy, trzydzieści, hamowanie, krótki, pięć prawy, ciąć, z drogi, trzydzieści, szczyt lewą, hamowanie, nawrót prawy, sam, ciasno, trzydzieści, pięć lewy, podwójny, otwarty, siedemdziesiąt, siedem lewy, szczytem, dłuższy, zostań.
dwadzieścia, zhamuj, trzy prawy, do sześć lewy, dłuższy, krótka, siedem prawy, krótki, pięćdziesiąt, cztery lewy, sam, odkleja, pięć lewy, krótki, sto dwadzieścia, hamowanie, za szczytem dwa prawy, lotna, sto dwadzieścia, zhamuj.